Ciekawe, czy weźmy na dużego fileta, bo może okazać, że niekoniecznie. O! O! Z prawej. Jest o nie, <laughs> długi. Dobra, zobaczmy. Bo coś czuję, że może być jazda. Nie! O, widzicie, jak szarpnął momentalnie? Uuu, nie, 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 nie. Tak, tak. Spinning spławik w jednym, no. Także dajcie znać, bo jeśli wam się nie będzie nudzić, to w następnym live też będziemy tutaj levelować, bo dzisiaj chyba nie damy rady do 13 dobić. Teraz mogę podkręcić, czy jeszcze nie? Zobaczmy. Tu trochę się... Fajnie ten zestaw wygląda, fajnie pracuje. Mamy precyzyjny kołowrotek, 10 stopni hamulca, mocny. Podkręciłem, on dalej wyjeżdża. No zobaczymy, zobaczymy. Tylko zastanawiam mnie, czemu nam takie malutkie jesiotry. I w nocy też maluchy. No ten na pewno będzie teraz większy. 79,5, 80 metrów na tym zestawie. Podkręcimy i dalej jedzie, ale mam przygotowany, żeby jak coś hamulec odpuścić. 90 metrów. Uuu, ja będę karpi na tybrze. A, spoko. O, patrzcie. 100 metrów. My spokojnie, nie mamy 160 metrów żyłki, tak jak wcześniej, a 190. 101 chyba i 2 i się zmęczył. Tak dobrze, że podbierek ustawiłem automatycznie. Bo jednak to no, nie jest aż tak mocno dopracowane. Ale czy to będzie rekord, to zobaczymy. 102 chyba było metry, tak? Odjazdu. Mamy tu zupełnie inny zestaw, także kto wie, kto wie. Może blisko rekordu się zakręcimy.
Też jak żyłeczka dojdzie, to na 13 levelu to będę mógł jeszcze hamulec musiał jeden ząbek podkręcić. Jednak tutaj zostaniemy z tym automatycznym podbierakiem na jesiotrach. Jednak no sporo ryb już w ten sposób poszło. On uderzy drugi raz, robi odjazd. On dlatego nie zostawi, on jest za duży, żeby tak sobie odpuścić. No ale zobaczymy. Tak jak powiedziałem, nie? I jakoś ta gra mi się lepiej podoba niż Fishing Planet. O, widzisz. Także dajcie znać, no jeśli chcecie następny live też tutaj, pewnie nie cały, to jeśli będę mógł, to zrobię, a jeśli się wam nudzi tutaj, no to będziemy offline levelować. Ja na razie się na jesiotrach świetnie bawię. No 13 level musi mieć. Hajsu będziemy mieli na zakupy, także... A tutaj żyłeczki dojdą i będziemy mogli złożyć lepsze gruntówki. Podkręć, teraz chyba mogę. Patrzcie, jaki drugi będzie. Uuu, panie kochany. Kto wie, czy ten jesiotr, jeśli go się uda tutaj, nie będzie nowym rekordem moim osobistym. Teraz już się nie martwię o podbierak. Żeby, kurczę, można było kupić, nie wiem, dłuższy czy coś. Jest tylko jeden. Jeden i koniec. A i do tego jeszcze, no właśnie, ten duży, duży filet. Może tutaj jakoś się przestawią te jesiotry nasze. Większy kawałek ryby. Będzie 90 kg. Bo coś może pod tą wagę podejść ten jesiotr.
No, nie, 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 nie. Musi wyjechać stamtąd. Próbuję zerwać. Jak nic. Uwaga, tylko do wody nie wpaść. Bo będziemy tego jesiotra gołymi rękami, kurczę, do naszej łodzi wrzucać. Przygotowany byłem na to. Kolego. Czy będzie nowy rekordzik? A nie, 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 nie. Ja wiedziałem, czym to... Co chcę zrobić. Pogoni za jesiotrem. No, może teraz. Jeszcze nie. Ła, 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 ła. Co się dzieje się?
Mamy to. Nowy rekord osobisty. Nie mam pytań. 1,86 m, 88 kilo i 40 i 410 gram. 1,86 m, 88 kilo i 410 gram. Mój nowy rekord jesiotra bajkalskiego. 1481 expa. 1031 gotówki. Pięknie! Nowy jesiotr, nowy rekord jesiotra bajkalskiego, 88 kilo i 410 gram, 1,86 m, jezioro Bajkał, jesiotr bajkalski. Co wy na to? Czaty, GG. Piękny, piękny.